Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Blizzard wypuścił kolejny cinematic, tym razem związany z Maldraxxus, czyli jedną z lokacji, którą odwiedzimy przy okazji dodatku Shadowlands do World of Warcraft. Swoją drogą ten dodatek swoją premierę będzie miał już pod koniec października, czyli niebawem. Myślę, że całkiem sporo materiałów będę miał wtedy do nagrywania na ten kanał. Tak czy siak, przy okazji tego filmu przeanalizuję dla Was ten cinematic, więc będę co chwilę go zatrzymywał, więc jeżeli ktoś jeszcze go nie widział, to naprawdę fatalnym pomysłem jest oglądanie go tutaj po raz pierwszy. Lepiej najpierw samodzielnie go sobie gdzieś tam obejrzeć w internecie na własną rękę, a potem tutaj wrócić, no i wysłuchać mojej analizy. Skoro Was już ostrzegłem, to zaczynajmy.
In life, I was Draka of the Frostwolf clan,
I już muszę zatrzymać, no bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy zna lore Warcrafta tak dobrze jak ja i nie każdy musi wiedzieć, kim w ogóle jest ta Draka. Tak się składa, że Draka jest matką Thralla, który tak na dobrą sprawę wcale nie miał na imię Thrall, kiedy jeszcze był niemowlęciem, które tutaj swoją drogą widać w oddali. Jako niemowlę nazywał się Goel. Takie imię nadali mu jego rodzice, czyli Draka oraz Durotan. Niestety rodzice Thralla zostali zamordowani przez zabójców wysłanych przez Radę Cienia. Tych zabójców to jest zresztą widać, widać także ten moment, w którym Draka poległa, broniąc swojego nowonarodzonego syna.
a warrior who gave everything to protect what mattered most. But I was not done fighting.
I znów zatrzymam. Jeżeli chodzi o Maldraxxus, to wiemy o tym, że jest to miejsce, do którego trafiają dusze wybitnych generałów, najwspanialszych wojowników, ogólnie osób, które prowadziły swoje życie w sposób waleczny, związany z walką. Ale nie jest to też tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, ponieważ do Maldraxxusu trafił chociażby także Alexandros Mograine, czyli pierwszy Ashbringer, który nawet jest związany z jednym questem Który z kolei tłumaczy, dlaczego nie trafił on do Bastionu, no bo gdy myślimy o Aleksandrosie, czyli jednym z pierwszych paladynów, jacy kiedykolwiek istnieli, na dodatek jeszcze władającym Ashbringerem, no to ostatnie miejsce, do którego byśmy go przypisali, to coś, co wygląda jak żywcem wyjęte ze świata zdominowanego przez plagę, czyż nie? Gdyż tutaj pamiętajmy, że Maldraxxus swoją architekturą oraz ogólną kulturą jest bardzo podobny do tego, co znamy właśnie z plagi z Warcrafta trzy. Do tego jeszcze sobie później przejdziemy. Tak czy jak Aleksandros trafił tam, gdyż, jak się dowiadujemy, za życia on walczył, by pamiętać swoją zmarłą żonę, też walczył za swoje dzieci i ogólnie właśnie dzięki temu, że walczył on głównie dla swoich bliskich, jego życie zdominowała ta walka, trafił on właśnie do Maldraxxusu. Maldraxxusu, gdzie trafiła także ta Draka. Nie wiadomo, co się stało z Durotanem niestety, nie wiadomo, do jakich części Shadowlandsów on został wysłany. I też pamiętajmy, że same Shadowlandsy są niezmierzone i my znamy jako gracze teraz przynajmniej pięć miejsc, gdzie dusze trafiają, ale to nie są jedyne miejsca, do jakich te dusze trafić mogą.
Maldraxxus, where the armies of the five houses once stood side by side to protect the realm of death. It was here I served the House of Eyes, a strange fit for a warrior's soul.
Again.
Their ways
I tutaj muszę znów zatrzymać, bo jest sporo do powiedzenia. Jeżeli chodzi o Maldraxxus, to głównym celem dusz, które trafiają do Maldraxxusu, jest właśnie obrona Shadowlandsów przed zewnętrznymi zagrożeniami. Takimi zagrożeniami są chociażby demony, czy też Void, albo nawet i światłość. Te siły regularnie starały się najeżdżać Shadowlandsy i zdominować je dla siebie. Pamiętajmy, że Nathrezimowie wykradli najprawdopodobniej koronę dominacji oraz cały ten zestaw Króla Lisza, w który potem został zaklęty Ner'zhul, w ten sam sposób tworząc no, tego właśnie pierwszego Króla Lisza, który, jak pamiętamy, w Warcraftie trzy całkiem sporo namieszał. Jednak scena, którą tutaj widzimy, jest o tyle istotna, że w momencie, w którym Draka patrzy przez tę lunetę na te istoty, dostrzegamy coś bardzo znajomego, przynajmniej osoby, które śledzą uniwersum Warcrafta, możliwe, że już kojarzą ten obrazek, gdyż identyczny, ale to identyczny moment wzięliśmy przy okazji innego filmiku, który teraz Wam pokażę. W cinematiku Harbingers, czyli takiej samej serii, rysowanej w ten sam sposób, co to, co teraz widzimy, Mieliśmy scenę, w której Demon Hunterzy najeżdżali jakiś świat Legionu i tam widzieliśmy właśnie taki oto obrazek. Widzieliśmy tutaj dwóch Felguardów pilnujących takiego oto wejścia. Mamy tutaj takie dziwne wybrzuszenie, jakaś taka skałka, no ogólnie tak to się przedstawia. Teraz porównajmy ten rysunek z tym, który widzimy w najnowszym cinematiku. No i proszę bardzo, mamy znów dwóch Felguardów, także tego jednego tam z tyłu, który też był tam widoczny, oraz to takie tutaj dziwne wybrzuszenie. To jest dokładnie ten sam obrazek. I tutaj istnieje kilka możliwości. Albo Blizzard po prostu był leniwy i postanowił użyć tego samego artu, bo tak, albo zrobili to celowo, no bo trudno jest uwierzyć, by rzeczywiście Blizzard był aż tak bezczelny i stwierdziłby, że wykorzysta coś, co narysowali już kilka lat temu, tylko zmieni kolory. No, dla nich chyba narysowanie takiego arta, no nawet zmienienie chociażby rozstawienia tych piekielnych strażników, no nie byłoby to problemem, wystarczyło wymazać chociażby jednego i już może ludzie by się nie zorientowali. Ale oni żywcem wzięli dokładnie to samo miejsce z jedną małą różnicą.
Their ways were not mine.
Chodzi o samo otoczenie. Tutaj widzimy w tle drzewa, widzimy w tle jakiś deszcz, kałuże i tak dalej, ogólnie roślinność. Wiemy więc, że na pewno to miejsce, w którym obecnie znajduje się Draka, nie należy do Maldraxxus. Dlaczego? Ponieważ w Maldraxxus nie ma drzew. Tam rosną tylko i wyłącznie ewentualnie jakieś grzyby. To jest jałowe pustkowie pokryte grzybami, gdzie te pięć domów ciągle się trenuje. No i jak słyszeliście na początku, te pięć domów, które tak naprawdę odzwierciedlają różne klasy, można powiedzieć, ponieważ na przykład dom oczu, no to, to byli tacy głównie zwiadowcy i rogale. Tam inny dom specjalizował się bardziej w wojownikach, barbarzyńcach, jeszcze inny dom w liszach, jeszcze inny dom w budowaniu konstruktów i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tak, że do Maldraxxusu trafiali tylko i wyłącznie wojownicy, ale no wszyscy ci, którzy po prostu walczyli za życia lub pragnęli wielkiej mocy, jak na przykład Kel'Thuzad. Wiemy też, że przez to, jak Maldraxxus wygląda, no niemożliwe jest, by tam rosły drzewa, więc to miejsce, w którym obecnie znajduje się Draka, albo jest w jakimś innym wymiarze Shadowlandsów, albo Draka w tym momencie została zabrana do świata żyjących. No i tutaj właśnie to pytanie, czy świat, który tu widzimy, jest tym samym światem, który najechali Demon Hunterzy w swoim cinematiku, czy Blizzard tutaj rzeczywiście był leniwy i po prostu to jest nieważne, czy jednak chcieli nam pokazać, ej patrzcie, Shadowlandsy walczyły z demonami, możliwe nawet, że walczyły z demonami na tym samym świecie, który później w przyszłości został najechany przez Demon Hunterów. Trudno jest tutaj tak naprawdę teraz powiedzieć, czy Blizzard zrobił to celowo, czy też zrobił to z lenistwa, ale no na pewno chcieli nam pokazać to, że Shadowlandsy i demony mają się na pieńku, no bo gdyby tego nie chcieli nam pokazywać, to pewnie by w ogóle nie zrobili tej sceny. A tutaj dokładnie pokazali nam stojące demony, to są demony oraz to, że Draka tutaj coś z nimi działa. Co daje nam hinta, rzeczywiście demony coś mogły namieszać w Shadowlandsach. Co takiego? Trudno powiedzieć. Dowiemy się pewnie przy okazji samego dodatku.
Ways were not mine.
Faster. Again.
Eventually, this life after life
Ona w tym momencie kradnie jakąś mapę. To tak jakby rzeczywiście miejsce, w którym się znajdowali, było bardzo powiązane z Shadowlandsami. Może demony miały jakieś plany inwazji na Shadowlands, może ta inwazja na Shadowlands jest połączona z tym, że cała ta maszyna śmierci się popsuła w jakiś sposób, bo pamiętajmy, że według lore obecnie maszyna śmierci nie działa, ponieważ od czasów Legionu, wiemy to na sto procent, że gdzieś od czasów Legionu coś się popsuło i wszystkie dusze, jakie umarły tam w czasach Battle for Azeroth, no ogólnie po Legionie, trafiały już bezpośrednio do tej czeluści, czyli do miejsca, gdzie przebywa Jailer i ten karmił się tymi niewinnymi duszami. Jeżeli widzimy tutaj demony i wiemy, że maszyna popsuła się w momencie, kiedy pokonaliśmy Legion, to tutaj można teraz zacząć spekulować, że może upadek Legionu, czy też uwięzienie Sargerasa sprawiło, że coś w tych Shadowlandsach się popsuło. Może demony namieszały tam o wiele bardziej niż mogło nam się wydawać. Może rzeczywiście Nathrezimowie namieszali tam bardziej niż wygląda to wszystko na pierwszy rzut oka.
began to feel right.
The House of Plagues lies in ruins. One-fifth of Maldraxxus wiped out.
Tutaj też chciałbym przeprosić za to, że napisy nie są zsynchronizowane, ale to nie są moje napisy, to są napisy dodane bezpośrednio przez WoW Polska, znaczy no, przez jakąś tam ogólnie polską grupę Blizzarda. No i tutaj chyba coś im się popsuło. Tak czy siak ten pan teraz nawiązuje do tego, że jeden z domów, bo tak jak mówię na początku, w Maldraxxusie mamy pięć domów, no i trafiasz do tego domu, do którego najbardziej pasujesz. Zaś na samym środku znajduje się taka wielka arena, gdzie te pięć domów ze sobą walczy, żeby no, stawać się coraz potężniejszymi. No i jeden z tych domów upadł. Dom Plag. Jest to wydarzenie, o którym więcej dowiemy się w samych Shadowlandsach, więc tutaj może nie będę teraz spoilerował, ale grunt powiedzieć, że to wszystko jest związane z wielką zdradą w Maldraxxusie, no i faktem, że niektórzy w Maldraxxus postanowili sprzymierzyć się z Jailerem. Zresztą sam wątek Maldraxxus jest moim zdaniem jednym z ciekawszych, jeżeli chodzi o Shadowlandsy, a sama lokacja ma naprawdę całkiem dobry feeling, więc tutaj nie będę bardziej zagłębiał w to, dlaczego ten dom upadł i tak dalej, to sobie przy okazji Shadowlandsów sami odkryjecie.
It's hard to believe they could be so careless.
Perhaps they weren't. No matter what happens now, Maldraxxus must stay true to its purpose. For if we fail in our duty, the Shadowlands will fall. I believe the House of the Chosen still stands with us, and I trust you to deliver this to Margrave Krexus. Now, go. And Draka, be watchful.
My brothers, I am on urgent business. My lord! Hurry! There could be survivors!
I tutaj e, też na chwilę zatrzymam, bo po pierwsze, co przychodzi mi do głowy, gdy widzę tę scenę, to jest tak jakby Draka zginęła z rąk zabójców, którzy próbowali zabić ją, jej męża, syna, zostawili tam na pastwę wilków. Tutaj znów była zagrożona właśnie przez zabójców, którzy chcieli się jej pozbyć, ale tym razem była gotowa. Przy okazji słychać też było ten dźwięk znikania rogala, no bo przeswitchowała się z wojownika na rogala. Też ten moment, moment, w którym ten dom oczu, gdyż Draka należała właśnie do tego domu oczu, dom plag, jak wiemy, upadł, zaś teraz zostało zadanie, by poinformować dom wybrańców o tym wszystkim, no i dostarczyć klucz do zwycięstwa, czy coś w tym stylu. Tak czy siak widzimy tutaj moment, jak ten dom oczu upada, no i pewnie niektórzy widząc to już mówią sobie, kurczę, przecież no to jest Naxxramas. No to nie jest Naxxramas, to wygląda jak Naxxramas. Pamiętajmy, że Naxxramas samo w sobie było ziguratem Nerubian. Ziguratem, który za pomocą magii akolitów został wyniesiony w górę. No i teraz tak. Początkowo w lore było powiedziane, że Nerubianie swoją architekturę oparli na tym, co znaleźli w starych podziemiach Azjol-Nerub, które były kiedyś placówką tytanów. I dlatego też to tak wyglądało w sposób bardzo podobny do tego, co na przykład widzimy w Uldum, tylko że w nieco innym stylu. Co nie? I potem cała plaga też przyjęła ten styl architektoniczny Nerubian, po tym jak już tych Nerubian ścisnęli w tym Azjol Nerub i Nerubianie nie umarli, dołączyli do sił plagi. Wiemy jednak i dowiadujemy się tego przy okazji dodatku Shadowlands, że Maldraxxus jest miejscem, z którego właśnie plaga czerpała swoją moc. I ogólnie Maldraxxus jest bardzo silnie związany z plagą, którą my kojarzymy z Warcrafta trzy. Widzimy tutaj na każdym kroku w sumie bardzo podobny styl architektoniczny oraz podobne rozwiązania chociażby militarne, jak w przypadku tej nekropolii. Moja teoria jest taka, że o ile samo Naxxramas, czy ogólnie nekropolie, plagi były rzeczywiście tymi ziguratami wyniesionymi w powietrze, to sama koncepcja wynoszenia ich w górę wzięła się właśnie z Maldraxxusu. To jest moja teoria. Nie jestem pewny, czy w questach w Maldraxxus jest to gdzieś tłumaczone, jeżeli tak, to możliwe, że gdzieś mi umknęło, ale e, tak jak mówię, tutaj nie wydaje mi się, by to był przypadek, że zarówno tutaj, czyli po stronie Plagi, jak i w Maldraxxus mamy takie latające nekropolie. Koniec końców Drace udało się pokonać zamachowców. Tutaj też warto powiedzieć, że to nie jest tak, że Draka jako jedyna nie wygląda jak szkielet, bo niektórzy też się zastanawiają, dlaczego ci panowie wyglądają jak szkielety, podczas gdy Draka ma swoje ciało. A to dlatego, że kiedy jesteś mniejszą duszą, no to po prostu zostajesz szkieletem, a jak jesteś jakąś taką ważniejszą duszą, potężniejszą duszą, która ma więcej w sobie animy, czyli tej mocy, i tutaj nie chodzi tak naprawdę o to, kim byłeś za życia, tylko o pewne inne rzeczy. Tak czy siak, jeżeli jesteś kimś ważniejszym, to masz wybór i możesz sobie wybrać to, jak chcesz wyglądać. No i Draka sobie zachowała swój wygląd, dlatego też zarówno ona, jak i Aleksandros Mograine wyglądają tak, a nie inaczej. Jeżeli jednak w Shadowlandsach spotkalibyśmy jako bohaterowie jakąś duszę z innego świata, powiedzmy ze świata, którego nigdy nie widzieliśmy, i byłaby to dusza istoty, jakiejś rasy, z którą nie mieliśmy styczności za swego życia, to wtedy widzielibyśmy tę osobę tylko w postaci właśnie takiego obłoczka, takiej energii, jakiegoś takiego ducha niewyraźnego, bo za życia nie spotkaliśmy tego, nie wiemy, jak to wygląda. Jeżeli jednak byłaby to istota, którą spotkaliśmy za życia, istota, nie wiem, typu powiedzmy ork właśnie, to byśmy wiedzieli, że to jest ork i wtedy byśmy widzieli go normalnie. Tak to Blizzard sobie stworzył, tak sobie to Blizzard wyjaśnił, no i zrobił to w sumie w niegłupi sposób.
So, these are the traitors you spoke of.
I would not let such Ulgara prevent me from delivering my lord's final message.
Ordeals such as this either break the sword or strengthen it. Hmm. I offer the key to saving Maldraxxus.
I am sorry, Margrave. He gave me no key.
An unyielding warrior with the skills of a master spy. A key to many things. Come, our enemies will strike openly soon. We must prepare.
I am Draka, once of the Frost Wolf clan, now Baroness of the House of the Chosen, and most of all, a protector of Maldraxxus.
Trzeba przyznać, że końcówka jest całkiem niezła, gdyż tak, my jako gracze w Shadowlandsach już poznajemy Drakę jako członkinię temu, tego domu wybrańców i dowiadujemy się, że jej wcześniejszy dom, dom oczu, upadł. Tutaj przy okazji tego cinematika dowiadujemy się, jak to się stało, chociaż no, nie widzieliśmy dokładnie, widzieliśmy tylko jakąś eksplozję i tyle. No trochę lipa. Też jeżeli chodzi o sam cinematic, to oczywiście był ok, ale no nie urwał tak tyłka, jak wiadomo cinematic z Arthasem i Utherem, ale do cinematika z Arthasem i Utherem wątpię, by cokolwiek mogło się zbliżyć, no bo jednak to był Arthas i Uther. Tutaj mieliśmy po prostu takie zarysowanie mniej więcej tego, czym Maldraxxus jest, więc cinematic no nie jest źle zrealizowany, ale też, tak jak mówiłem, tyłka nie urywał. Niezbyt też jest tutaj o czym mówić, bo większość historii, którą tutaj widzimy, będziemy poruszać przy okazji levelowania w Maldraxxus w Shadowlandsach. Ja jeszcze pewnie osobny materiał co do lore Maldraxxus, tej lokacji zrobię i wtedy bardziej się w to zagłębię. Teraz wolałbym nie spoilerować dla tych, którzy nie mieli jeszcze okazji grać w betę, czy też to po prostu nie mieli okazji obejrzeć materiałów z bety żadnych. Dlatego też wydaje mi się, że w tym momencie zakończę tę analizę. Podzieliłem się z Wami wszystkim, czym mogłem. Niewątpliwie najciekawszym momentem całego tego cinematika jest właśnie ten moment walki z demonami. Ta scena, która, no tak jak mówiłem, jest żywcem wzięta z Harbingers. I pytanie tylko, czy Blizzard zrobił to z lenistwa, czy jednak zrobili to celowo, czy chcieli nam to pokazać i może z tym będzie związany jakiś plot. Mam nadzieję, że tak rzeczywiście jest. Mam nadzieję, że to nie jest przypadek, chociaż dziwne, że te demony stoją dokładnie w ten sam sposób, zarówno w momencie, kiedy Demon Hunterzy najeżdżali ten world, jak i kiedy Draka tam przybyła po jakieś dokumenty. No stały dokładnie w ten sam sposób, nawet tak samo trzymają topory normalnie. No nic się nie zmieniło. A możliwe, że między tymi wydarzeniami minęło wiele długich lat. Wiemy jednak, że moment, o którym tutaj mówi ten margrabia Kraxus, tak właśnie on tutaj nazywał, czyli ten przywódca Domu Wybrańców, czyli ten moment, w którym rozpocznie się wielka bitwa o Shadowlands, to właśnie moment, w którym my jako gracze przybywamy tam, no i próbujemy ogarnąć sytuację, pomagając właśnie temu domowi wybrańców. Ode mnie na ten moment to tyle. Mam nadzieję, że analiza Wam się podobała. Napiszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o tym filmiku, o tej cutscence. Podobała Wam się? Nie podobała Wam się? Piszcie w komentarzach, chętnie to przeczytam, a na ten moment tyle. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!